Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim perfumowym kanale. Ja jestem oczywiście Bartek, a dzisiaj zapraszam Was na szybką recenzję perfumu Versace Eros. Zapraszam. Oczywiście zanim zaczniemy, chciałbym Was zaprosić na mojego perfumowego Instagrama bartek w kropka perfumy. Dołączajcie także do perfumowej grupy na Facebooku, wszystkie linki macie w opisie. A jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, a interesuje Cię tematyka męskich perfum, to koniecznie mój kanał zasubskrybuj, żeby nie przegapić moich kolejnych filmów. A teraz już przechodzimy do szybkiej recenzji Versace Eros. Pierwsze, co rzuca się w oczy w przypadku Erosa, to oczywiście bardzo ładny taki zielonkawo-niebieski flakon. Ale oczywiście najważniejszy jest zapach, to co w środku. A jak Versace Eros pachnie? Otóż otwarcie nie jest jakieś super zachęcające, ponieważ według mnie przynajmniej pachnie jak pasta do zębów dla małych dzieci. Takie połączenie wanilii, trochę jabłka, takie powiedzmy słodkie klimaty, a do tego mięta. To wszystko tak się komponuje w taki właśnie zapach pasty do zębów dla małych dzieci. Natomiast mam dobrą wiadomość dla wszystkich tych, których marzeniem nie jest pachnieć pastą do zębów dla małych dzieci, no czyli prawdopodobnie dla większości moich widzów. Wystarczy dać Erosowi kilka minut na skórze, żeby się ułożył i żeby ta pasta do zębów zniknęła. Co natomiast zostaje? Słodki, ale jednocześnie nieciężki zapach, w którym głównymi aktorami są wanilia, tonka, trochę jabłka. Często tego typu połączenia są cięższe, są bardziej słodkie, są głębokie. Natomiast w Erosie cała ta słodkość jest dość lekka, być może dzięki temu, że jest przełamana sporą dawką świeżości. Jest bowiem wspomniana już wcześniej mięta, jest również ambroksan. Jeśli chodzi o jakość składników, to z pewnością Eros koneserów nie zachwyci. Natomiast według mnie, przynajmniej jeżeli chodzi o charakter zapachu, to ta powiedzmy nie najwyższa jakość składników nie razi, ponieważ Eros to są perfumy, które mają przede wszystkim zwracać uwagę. Jak wyobrażam sobie typowego użytkownika Erosa? Młody facet, energiczny, ekstrawertyczny, w klubie albo na imprezie. Jedni powiedzą pozer, inni natomiast powiedzą młody, pewny siebie łowca, który po prostu chce się tej nocy zabawić. Czy więc warto kupić Erosa? Tak, o ile wiecie, co kupujecie. Eros to bardzo mainstreamowe perfumy, które przede wszystkim są przeznaczone do klubu, na imprezy. Nie są niestety przy tym zbyt oryginalne. Eros nie jest żadną nowością, jest od wielu lat na rynku i jest bardzo popularny. Natomiast wciąż działa. Jeżeli szukacie słodkiego, dość lekkiego imprezowego zapachu, czegoś mainstreamowego, co zwróci na Was uwagę, to z pewnością powinniście się zainteresować Erosem od Versace. A ja już Wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jakie inne perfumy powinienem tak na szybko zrecenzować. Na koniec chciałbym Was jeszcze raz zaprosić do subskrypcji mojego kanału, jeżeli nie chcecie przegapić moich kolejnych filmów. Dzięki serdeczne za oglądanie, cześć!